Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, dzieje się, cały czas coś się dzieje. O, a z wrażenia zapomniałam ubrać fartuszka, a był przygotowany. Także kochani, zaraz go ubiorę, bo tu tak wstępnie chciałam wam dać taki przepis, ale nie wiem, jak on się nazywa, więc to będzie takie danie, bardzo pięknie będzie wyglądało, mam nadzieję, na stole, bo no i mam nadzieję, że też będzie smakowało. Słuchajcie, zaczynamy od gotowania jajek. Tak, i teraz tak. Ogólnie używamy 7 jaj. Ja już mam to zrobione, słuchajcie, kupiłam sobie takie urządzonko po raz kolejny, bo przecież zapomniałam, że je mam. Robię dziurki w jajach i wkładam je. I mam nadzieję, że wezmę też pod uwagę wasze wskazówki. Wkładam te jaja, też mam podziurkowane, więc nie muszę tego robić, bo już się przygotowałam trochę wcześniej. Ustawiamy gotowanie jaj. Tak, wkładam 7 jaj, zalewam to wodą do litra, no i gotuję jaja na twardo. W momencie, kiedy je ugotuję, ostudzić je trzeba i obrać. I zaraz Wam powiem, co dalej. Także gotujemy jaja i później do Was wrócę. I kochani, ja nie wiem, co to dzisiaj się dzieje, ale ugotowane jaja obieramy. I słuchajcie, ja tutaj te jaja wrzuciłam do buraków. Woda z buraków, znaczy tak, buraki. Ja przyznam się szczerze, kupiłam gotowane buraki, żeby było szybciej, bo dzieje się u mnie tak, jak Wam cały czas powtarzam. Zobaczycie niedługo, jakie będą zmiany. Także, co tu chciałam powiedzieć? A, ugotowałam właśnie te jajka, tak, już Wam pokazuję. Jaja ugotowane, obrane. I ja potrzebuję je pokolorować. I chcę właśnie taki mieć kolor, bo bardzo mi zależy na tym, żeby to był właśnie kolor czerwony, różowy, no coś takiego. Więc, żeby sobie pokolorować te jajka, ja je wrzuciłam do ugotowanych buraków, zalałam gorącą wodą i pamiętajcie, żeby dodać ocet. Ocet jabłkowy, żeby ten kolor utrwalić. No i te jajka tutaj nam się robią. One sobie stygną, one się kolorują. Za chwilę przejdziemy do dalszej części, bo zobaczycie, bądźcie, zobaczycie koniecznie, co to z tego wyjdzie. Ja jestem ciekawa, czy w ogóle wyjdzie, ale ja już pomału się zabieram do tego, żeby je wyciągać. No i działam dalej. Działam dalej, będzie pięknie i mam nadzieję, że smacznie. Dobra, kochani, jajka już nam się zrobiły. Ja już to wiem, bo już kolor jest naprawdę mega. Teraz tak, wyciągamy je na papier, żeby je troszeczkę wytrzeć. I słuchajcie, tej wody nie wylewajcie, możecie z tego zrobić buraki, bo przecież tu nie ma nic takiego. Buraki, barszcz. Nie ma tu nic takiego, żeby zmarnować to. A pamiętajcie, nie marnujemy jedzonka. Także te buraki możecie jeszcze wrzucić do Thermomixa, zmiksować je, jeżeli nie macie ochoty na barszcz. Zrobić na przykład co? Ćwikłę z chrzanem. Teraz na topie jest, tak?
Dobra, a jeszcze się tu jedno schowało, także buraczki na razie idą w odstawkę, ale nie wyrzucamy buraczków. Dobra, jak już mamy te jaja nasze, będzie pysznie, brakuje mi jednego talerza, jest i talerz, to musimy je ponacinać. Musimy je ponacinać, tak żeby wydobyć z nich żółtka, tak? Także tak ponacinamy je. Chcę wydobyć z nich żółtka. Zobaczcie, one w środku są białe. Chcę z nich zrobić... Dobra, jest to, co chciałam uzyskać. Zaraz Wam pokażę. Nakroję je, nakroję. Tylko teraz właśnie tak, żeby wydobyć żółtka, żeby ich też nie pociąć. Także tak trzeba je nakroić. Zobaczcie, one są w środku bialutkie. Możecie po troszkę odkroić. No i między właśnie chodzi o to, żeby wydobyć te żółtka i nie rozwalić tak do końca całkiem. Może to wygląda trochę na skomplikowane, ale słuchajcie, wszystko się da. Patrzcie, żółteczka ładnie wychodzą. Może nie ładnie, no jest troszkę zabawy, ale się da. Także ja tu się jeszcze chwilę pobawię i zaraz będziemy robić dalej. O, ła, rozpadło mi się za bardzo. Za bardzo nakroiłam. Dobra, muszę tu popracować nad tym, bo to na pewno się da. Na razie pokroję to po prostu na 4. Wydobędę sobie te żółtka. O, tak jest dużo lepiej. I zaraz robimy dalszy ciąg. Także walczę z jajami. Słuchajcie, odkryłam patent. Najpierw tak żeby szybko przekroję to na połowę. Wydłubuję żółtko, bo wtedy się naprawdę fajnie wydłubuje i dopiero potem kroję na większe części. Także zobaczcie, naprawdę to jest proste. O, jest wydłubane. I teraz przekroję sobie jeszcze na pół i tak na razie zostawiam to. Także patencik jest na szybkie wyciągnięcie żółtka. Jak już powalczyłam z tymi jajkami, to teraz, wow, biorę się za inne rzeczy. I teraz tak, potrzebuję wagę. A, była waga, dobra, potrzebuję wagę. Do naczynia miksującego wrzucam ser, 100 gramów sera żółtego. Może to być parmezan, ja standardowo mam goudę na wyposażeniu, więc zużyję goudę. No i trzeba ją zmiksować. Zmiksować, bo zrobimy sobie taką pastę. Dobra, będzie. Jest, idealnie. No i tak, zmiksujemy to. Domek. Niech to będzie, nie wiem, 10 na 10, żeby tak dobrze nam to zmiksowało. Nie będę Was narażać na hałas, bo wiem, że przy serze, no to jest ciężko. No i zapewne słychać, ser już jest zmiksowany. O, i o to mi właśnie chodziło, żeby powstał, no to po prostu zmielony ser. Dobra, słuchajcie. No i do tego tak, wrzucam te swoje żółtka.
Nawet tu jest kawałek białka zafarbowanego, ale to nie szkodzi, bo mówię, nie marnujcie jedzenia, zużywajcie wszystko, barszcz. Do tego będą właśnie przepyszne jajka. Dobra, muszę sobie tu zerknąć. Jeszcze tak, ząbek czosnku, ale ząbek czosnku muszę pokroić, bo mogłam go zmiksować na początku, teraz nie wiem, czy to będzie dobrze działało, ale spróbujemy. Także zmiksujemy to jeszcze raz, tak samo 10 na 10. No widzicie, ja już pędzę, pędzę. Obroty 10 i 10 sekund. To jest niesamowite, co tam się wydarzyło. Pokażę Wam, jak pięknie to wygląda. No po prostu żółciusieńko, jak nie wiem. Super. I właśnie o to chodzi. Ale to jeszcze nie koniec, bo musimy tu dodać tak. Jedną łyżeczkę musztardy, żeby to nabrało jakiegoś smaku. Do tego jedną łyżkę, pamiętajcie, jedną łyżkę majonezu, bo chcemy zrobić z tego... O, jedna łyżka majonezu. No i przyprawy, standardowo przyprawy. Sól, pieprz. Jeżeli nie uzyskacie na przykład takiego żółtego koloru, to troszeczkę kurkumy. Chociaż kurkuma też podkreśla smak. Muszę tu zobaczyć, co ja tu mam. Sól, pieprz, musztarda, ketchup, majonez, boniu. Sól jest, jeszcze troszeczkę pieprzu. O, i nie ma pieprzu. Dobra, trzeba tu sięgnąć po zapasy. Dobra, jest. Mniej więcej pół łyżeczki pieprzu. Tak, żeby nie za dużo, tak, żeby nie za mało. Słuchajcie, zgarniamy tą kopystką te nasze składniki. No i teraz już damy, niech to się dobrze nam wymiesza, niech to będzie 15-20 sekund. Tylko już nie takie duże, niech to będzie obroty 3, 3,5. Ja w międzyczasie szykuję kolejne kroki. Także 20, zróbmy 20 sekund. Obroty 3,5. 3,5. Kochani, tak naprawdę już będziemy kończyli nasz przepis. Potrzebujemy jeszcze tylko szczypiorek i papryka żółta. No i nasze jajka i nasz farsz. I to jest wszystko. To są wszystkie składniki, które potrzebujemy. Jejku, jak to pięknie już wygląda. Teraz robimy myk. Papryka będzie naszym wazonikiem. Szczypiorek będzie naszymi gałązkami od jajek. Także zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Ja tutaj poukładam sobie. Naprawdę zobaczycie efekt. Ja, jak to zobaczyłam, byłam aż zaczarowana. Nie mogłam uwierzyć. Dobra, najpierw ściągnę tą paprykę, poukładam po prostu to, będzie łatwiej. O.
I teraz będziemy układać nasze jajka. Także słuchajcie, już się skupiam. O, dobra, żeby też nie za dużo. Papryka wchodzi tu. I teraz robimy tak, bierzemy nasze jajko, nadziewamy je naszym farszem. Widzicie, człowiek się śpieszy i chce wam tak ładnie pokazać, jak to wygląda. I to się wszystko tak zaczyna psuć. No właśnie, ale to nic, damy radę. Nawet jak wam się rozwalą te jajka, to można je skleić. Słuchajcie, i układamy nasze jajeczne tulipany. O. Może drugą stroną, żeby to ładniej było. Słuchajcie, dobra, ja sobie tu to wszystko ogarnę, żeby wam pokazać, jak to pięknie wygląda. Wsadzę na chwilę do lodówki i już będziemy próbować. No więc kochani, jajka zrobione, zobaczcie, tak wygląda mój talerz. Taki smaczny wazon. Nie wiem, jak wam to pokazać, żebyś, o, żeby to nie poleciało. Tak sobie też pomyślałam, bo zostało mi trochę farszu, ale to zrobię za chwilę, żeby nadziać jeszcze tą paprykę, bo przecież co z nią potem zrobić? Możecie nadziać ją, pokroić i każdy ze smakiem zje. Także zjemy smacznie jajko. Oczywiście każdy dostaje też do niego, do kolekcji szczypiorek i wcina jajeczko. Kochani, życzę Wam spokojnego dnia, tego odpoczynku, żebyście odpoczęli, byli zawsze weseli, uśmiechnięci. Wiem, że życie jest jakie jest, ale słuchajcie, łapmy byka za rogi i walczmy z nim. Nie poddajemy się, walczymy. No i co? Widzimy się już po tych świętach. Mam nadzieję, że brzuszki zostawicie jeszcze trochę miejsca, żeby później jeszcze coś fajnego zjeść. No i co? Za niedługo zbliża się ten czas grillowania, także może coś będziemy grillować. No to co? Życzę Wam smacznego jajka. Pychota. I ten szczypiorek na dodatku. Smacznego!